Siemanko, witam na kanale Posypano i zapraszam do oglądania. Z racji tego, że ostatnio Pawła dopadło przeziębienie, Paweł to mój mąż, wyjaśniam, jeżeli e, ktoś jest tutaj po raz pierwszy. Także z racji tego, że Paweł się pochorował, to pomyślałam, że fajnie byłoby przyjść do Was z filmem, w którym opowiedziałabym Wam o tym, jak wygląda tutaj służba zdrowia, jak wygląda wizyta u lekarza rodzinnego, e, jakie są nasze doświadczenia związane właśnie z norweską służbą zdrowia, bo gdzieś tam w naszych filmach, we vlogach bardzo często wspominaliśmy, że byliśmy u lekarza, coś Wam tam poniekąd opowiadaliśmy, jak ta wizyta e, wyglądała i zawsze jak o tym wspominaliśmy, to zadawaliście nam bardzo dużo pytań w komentarzach, także pomyślałam, że mm, zbiorę te wszystkie nasze doświadczenia, wszystkie nasze informacje w jeden film, żebyśmy mogli po prostu do tego filmu Was odsyłać. Także oto jestem, przychodzę i mam nadzieję, że miło spędzicie ze mną czas. Myślę, że zacznę od tego, od momentu, jak tutaj przyjechaliśmy, bo Wasze pierwsze pytania, które do nas kierowaliście, związane były z tym, jak zostaje tutaj przydzielony Wam lekarz rodzinny, wasza przychodnia, czy jest to na takiej zasadzie, że sobie sami ją wybieracie, czy jest to odgórnie po prostu przydzielane. Więc w naszym przypadku wyglądało to tak, że po przyjeździe, kiedy już załatwiliśmy wszystkie dokumenty związane tutaj z pobytem, kiedy dostaliśmy już D-numer, D-numer jest to taki odpowiednik, powiedziałabym, naszego polskiego PESEL-u, jest to numer tymczasowy, który z czasem, jeżeli tutaj macie już, chcecie zostać na stałe, macie pobyt stały, to ten numer, D-numer zostaje Wam zamieniony na numer personalny, czyli już numer stały. O tym wszystkim jest też oddzielny film, także zapraszam do opisu, tam znajdziecie mm, odnośnik, także możecie sobie więcej o tym wszystkim posłuchać. I w momencie, kiedy właśnie dostaliśmy ten D-numer, bez którego no nie byłoby opcji, żebyśmy mogli zacząć funkcjonowanie w ogóle w Norwegii. Po jakimś, wydaje mi się, niecałym tygodniu otrzymaliśmy właśnie list, w którym zostaliśmy poinformowani, że zostaliśmy przydzieleni do przychodni i został nam również wybrany lekarz rodzinny. Także u nas wyglądało to w ten sposób, że zostało nam to przydzielone odgórnie. Nie mam pojęcia, powiem Wam szczerze, czy jest opcja, żebyśmy sobie tego lekarza i przychodnię wybrali w momencie przyjazdu tutaj, bo najzwyczajniej w świecie w ogóle się nie orientowaliśmy w tym temacie. Nie pytaliśmy, nikt nam też nie udzielił żadnej informacji, e, która mogłaby wskazywać na to, że jakiś wybór mamy. Po prostu zostaliśmy poinformowani, że e, zostaliśmy przydzieleni do tej przychodni i do tego lekarza rodzinnego. Oczywiście, tak jak ma to miejsce w Polsce, tak jest to również i tutaj, że e, przydział dostaliśmy do najbliższej przychodni e, od naszego miejsca zamieszkania. Także myślę, że w sumie jest to na plus, bo nawet jeżeli mielibyśmy taką opcję wyboru tej przychodni i tego lekarza rodzinnego, to i tak robilibyśmy to, powiem Wam szczerze, na ślepo, no bo nie znaliśmy tutaj ani lekarzy, ani przychodni, nie czytaliśmy żadnych opinii na ten temat, jaki lekarz jest dobry, jaki lekarz jest niedobry, kto tam kogo poleca. Także myślę, że w momencie przyjazdu jest bardzo wiele innych rzeczy, innych spraw do załatwienia, które są takie super priorytetowe i ten wybór lekarza tak u nas odszedł na dalszy plan, także z naszego punktu widzenia jest ok, że zostaliśmy po prostu odgórnie przydzieleni do danego miejsca i danego lekarza. Oczywiście, jeżeli jest sytuacja, kiedy coś Wam nie odpowiada, na przykład w lekarzu albo w przychodni, to możecie tą placówkę zmienić, ale nie może to być na takiej zasadzie, że po prostu co tydzień czy tam co miesiąc będziecie skakać od lekarza do lekarza, od przychodni do przychodni, tylko naprawdę musi to być jakiś konkretny powód, który spowoduje to, że faktycznie jesteście zmuszeni dane miejsce czy, czy lekarza zmienić. Oczywiście w momencie, kiedy się przeprowadzacie, to ta zmiana jest tak jakby oczywista, bo zostajecie em, przeniesieni, prosicie o przeniesienie do przychodni, która znajduje się po prostu w najbliżej waszego nowego miejsca zamieszkania. Także tutaj różnic, jeżeli chodzi o Polskę i Norwegię, e, ja osobiście nie zauważyłam. Teraz może przejdziemy do tego, że w, również w tym liście, który otrzymaliśmy z informacją, że zostaliśmy przydzieleni do tej przychodni, do tego lekarza, dostaliśmy również informację o stronie internetowej, na którą musimy się zalogować i tam mm, założyć konto. I powiedzmy, że w tłumaczeniu na polski powiemy, że jest to konto pacjenta. Założenie konta było banalnie proste, po prostu musieliśmy wejść na tą stronę, wpisać nasz ten właśnie D-numer, utworzyć hasło i w momencie, kiedy na tą stronę już się zalogowaliśmy, zobaczyliśmy, że są tam nasze wszystkie dane, czyli nasze imię, nazwisko, numer telefonu, adres zamieszkania, przychodnia, do której właśnie przynależymy oraz lekarz rodzinny. Dzięki tej stronie możemy się właśnie zarejestrować do naszego lekarza i rejestracja wygląda na tej zasadzie, że po prostu e, mamy lekarzy do wyboru, mamy dni, mamy godziny i po prostu sobie klikamy, do jakiego lekarza chcemy pójść, na jaką godzinę, w jakim dniu nam to odpowiada. Oczywiście mm, zalecane jest i najlepiej jest tak, że, sko- że jeśli mamy już przydzielonego tego lekarza rodzinnego, no to żeby właśnie do tego naszego lekarza iść. Ale zdarzają się sytuacje, w których na przykład y, ja tak miałam, że zabukowałam sobie wizytę u mojego lekarza rodzinnego i zawsze po zabukowanej wizycie dostajecie es em es a z potwierdzeniem, że Wasza wizyta została właśnie zabukowana, e, ale jeżeli jest sytuacja, kiedy na przykład w danym terminie Wasz lekarz nie przyjmuje, nie wiem, ma wolne albo cokolwiek się tam dzieje, to również w tym es em esie dostajecie informację, że niestety, ale Wasz lekarz w tym terminie dostępny nie jest i w związku z tym możecie albo przenieść wizytę na dalszy termin, w którym lekarz będzie już dostępny, albo możecie w tym przypadku wybrać sobie innego lekarza, e, który w terminie, który Wam odpowiada, będzie po prostu dostępny. Jeżeli chodzi o tą stronę internetową, o, o te konto pacjenta, o którym właśnie opowiadam, to tam macie również wszystkie informacje dotyczące Waszego leczenia. Czyli u jakiego lekarza ostatnio byliście, ile trwała wizyta, czego dotyczyła wizyta. Są tam również Wasze recepty, czyli jakie lekarstwa zostały Wam przypisane, przepisane. Czy te recepty były jednorazowe, czy są to recepty, które będziecie musieli odnawiać na przykład, nie wiem, co dwa trzy miesiące, bo przyszliście z problemem, no, który wymaga po prostu dłuższego leczenia. I też bardzo fajny jest fakt, że właśnie na tej, na tej stronie, na tym koncie pacjenta macie takie okienko, w którym podczas wizyty, podczas kiedy bukujecie wizytę, możecie wpisać Wasze objawy. I ja zauważyłam, że właśnie chcemy mm, zalogować się tam i zabukować naszą wizytę, to jest przypisane pół godziny na pacjenta, czyli jeżeli jest, mamy tą rozpiskę tych godzin, to mamy na przykład e, godziny od dziesiątej trzydzieści do jedenastej, następny pacjent od jedenastej do jedenastej trzydzieści. E, I ja, kiedy pierwszy raz się tam logowałam i chciałam właśnie wizytę zabukować, to tych objawów nie wpisałam i zostały mi przydzielone te pół godziny, które faktycznie było tam na tym rozkładzie, ale w momencie, kiedy właśnie szłam po raz kolejny i wpisałam te moje objawy, co mi tam konkretnie dolega, to moja wizyta została wykalkulowana na minut piętnaście, a nie trzydzieści. Także myślę, że jest to również bardzo ciekawe i pomocne rozwiązanie, ze względu na to, że po prostu po opisie tych naszych objawów no, ten czas wizyty może być na przykład skrócony bądź wydłużony, jeżeli, bo wydaje mi się, że to też w drugą stronę będzie działało i dzięki temu na przykład lekarz może przyjąć, nie wiem, większą ilość osób przykładowo, yy, także myślę, że to jest na plus. I odnośnie jeszcze takich udogodnień, to też bardzo fajną opcją jest tam takie okienko, powiedziałabym, czatu z lekarzem. Czyli w momencie, kiedy na przykład zostaje Wam przypisany jakiś lek, wykupujecie ten lek w aptece, ale na przykład macie jakieś, mm, no nie do końca zrozumieliście na przykład dawkowania, chcecie o coś dopytać, to nie musicie po raz kolejny iść do przychodni, dzwonić na przykład, łapać tego lekarza gdzieś tam właśnie w przychodni, tylko możecie w tym okienku czatu napisać, że taki i taki macie problem, chcieliście o to i o to dopytać i po prostu lekarz Wam tam na tym koncie właśnie pacjenta w tym okienku Wam odpisze. Także macie po prostu szybszy kontakt z lekarzem. Także myślę, że to jest na plus. Jeżeli chodzi może jeszcze o takie kwestie recept, może to też powiem tutaj, że jeżeli macie przepisany jakiś lek, dostajecie receptę, nie dostajecie recepty papierowej, tylko wszystko jest w systemie. I lek, który został Wam przez lekarza przepisany, możecie wykupić w każdej aptece w Norwegii. Po prostu idąc do apteki, legitymując się, podając swój albo ten D-numer, albo numer personalny. Także to jest też na plus. No, że nie musicie nosić tych recept, bo na przykład w Polsce zdarzało się tak, że w jakiejś tam aptece leku nie było i pani, jeżeli chciała go zamówić, to zdarzało się tak, że moją receptę na przykład zatrzymywała i nie miałam opcji, żeby pójść i na przykład zapytać, czy w innej aptece jest, a jeżeli jest, to wykupić, bo tej recepty faktycznie przy sobie nie miałam, także byłam tak jakby blokowana. Tutaj czegoś takiego nie ma. I no, jest to, jest to fajne ułatwienie, też uważam, że, że jest to na duży plus. Może teraz przejdziemy do tego, jak wygląda przychodnia, bo tutaj zauważyłam e, no, spore zmiany, spore różnice, jeżeli chodzi o Polskę i o podejście lekarza do Was jako pacjentów. Więc jeżeli chodzi o przychodnię, to przy samym wejściu jest kosz z takimi jednorazowymi ochraniaczami na buty, tak jak macie na przykład, jak idziecie na wizytę do kogoś do szpitala, takie niebieskie ochraniacze i zawsze każdy je zakłada, niezależnie od tego, jaka jest pogoda na dworze, i to jest bardzo ważne, bo niezależnie czy jest słońce, czy jest deszcz, czy jest śnieg, zawsze każdy te ochraniacze zakłada i dzięki temu jest po prostu bardzo czysto tam w przychodniach. Ja nie widziałam nigdy jakiegoś tam piachu, błota. E, oczywiście w tym przedsionku, że tak powiem, e, w tym korytarzyku e, jest troszeczkę tego brudu, no bo wiadomo, tam się przewijają pacjenci, ale już dalej tam, gdzie czekamy, czy w gabinecie lekarza, jest po prostu czysto. W samej przychodni, jeżeli czekacie właśnie na wizytę, e, macie do wyboru kawę, herbatę, e, wodę, mm, co tam jeszcze ostatnio było, batoniki jakieś zbożowe, takie zdrowe przekąski. Oczywiście to jest wszystko za darmo, nie wiem, w cenie wizyty, można tak to nazwać, także możecie sobie bez problemu i do woli z tego korzystać. I w momencie, kiedy już przychodzi Wasza kolej, to lekarz wychodzi do Was. Zawsze, za każdym razem, do każdego pacjenta.
Lekarz odprowadza pacjenta poprzedniego. E, przynajmniej ja zawsze trafiałam na takie sytuacje, że też odprowadzał pacjenta, którego przyjmował wcześniej i jak już pacjenta odprowadził, to mm, wyczytywał kolejną osobę z nazwiska i zapraszał do gabinetu. Zawsze podaje rękę. Jeżeli jest to Wasze pierwsze spotkanie, to również lekarz się Wam przedstawia. Jeżeli jest to wizyta jakaś tam kolejna, gdzie już się znacie, to po prostu się z Wami wita podaniem ręki i zaprasza Was do gabinetu. W Polsce jest z tym różnie, bo tak na dobrą sprawę przez te wszystkie lata, jak mieszkaliśmy, to może kilkukrotnie byłam w taki sposób poproszona do gabinetu. Zazwyczaj było to na zasadzie takiej, że albo pacjent, który wychodził, mówił, że można wchodzić, albo gdzieś tam lekarz z otchłani gabinetu krzyczał, że proszę wejść, albo następny pacjent, albo zapraszam. Tutaj jest to troszeczkę inaczej, może też z tego względu, że tych pacjentów w ciągu dnia jest troszeczkę mniej, ale o tym za chwilę. Także tak to wygląda. Jeżeli chodzi o samą wizytę, to kiedy byłam po raz pierwszy, została mi pobrana krew do zbadania poziomu cukru. Później już tych badań nie miałam, także nie wiem, czy jest to po prostu robione raz do roku, czy jeżeli na przykład jest to Wasza pierwsza wizyta, albo jeżeli, nie wiem, lekarz podejrzewa, że coś tam może być nie tak, także to zostało zbadane. I kolejna różnica, jaką zauważyłam, to fakt, że nie ma tutaj karty takiej papierowej pacjenta. Wszystko, o czym mówicie dla lekarza, te wszystkie informacje, które przekazujecie, wszystkie jego notatki, właśnie te recepty, leki, które Wam przepisuje, wszystko on robi na komputerze, wszystko wpisuje na komputerze. Nie ma karty papierowej, wszystko jest w systemie i właśnie to wszystko, co on wprowadza na wizycie do tego systemu, Wy później możecie zobaczyć na swoim koncie pacjenta. Także to, to też myślę jest plus. Niektórzy mówią, że jest to plus, niektórzy mogą uważać, że jest to minus, no bo jak, nie wiem, system siądzie czy cokolwiek, no to jest, no może być to duży problem, ale odkąd my tutaj jesteśmy, to nic takiego się nie zdarzyło. Także od razu przychodząc do domu macie wgląd do tego, jak wyglądała wizyta i wszystkie już te zmiany na Waszym koncie dotyczące właśnie wizyty są już wprowadzone. I teraz może przejdziemy, słuchajcie, do cen, bo niestety, ale służba zdrowia, wizyta lekarska, nawet wizyta u lekarza rodzinnego jest tutaj niestety płatna. Nawet jeżeli płacicie ubezpieczenie, jesteście tutaj ubezpieczeni, to państwo pokrywa oczywiście część z waszej wizyty, waszej wizyty, ale część musicie pokryć z własnej kieszeni. Hmm, oczywiście są tutaj wyjątki, na przykład kobiety w ciąży czy dzieci do osiemnastego roku życia, także też postaramy się Wam znaleźć link i umieścić w opisie, żebyście mieli taki dokładny, dokładną rozpiskę tego, jak to tutaj wygląda, kto ma jakieś ulgi i tym podobne. Ale jeżeli chodzi o mnie, o Pawła, czyli osoby w kwiecie wieku, pracujące, nie mające żadnych ulg, to musimy właśnie działać na takiej zasadzie, że Część wizyty pokrywamy z własnej kieszeni. I teraz jeżeli chodzi o tą kwotę, to powiem Wam, że jest bardzo ciężko określić to, jaka ona będzie, ile będzie wynosiła i ile zapłacicie, bo ja za każdym razem, kiedy byłam u lekarza, płaciłam inaczej. Ma na cenę wpływ e, to, czy są przepisane Wam jakieś leki, recepty, czego dotyczy wizyta, czy zostały Wam wykonane jakieś badania, bo na przykład ja idąc po raz pierwszy zapłaciłam sto pięćdziesiąt koron i była to wizyta, byłam po prostu przeziębiona. Po raz drugi, kiedy została mi wypisana już recepta, zapłaciłam dwieście pięć koron, a Paweł, kiedy był chory, nie teraz, tylko wcześniej, właśnie tak też był bardzo mocno przeziębiony, był u lekarza, został mu pobrany wymaz z nosa, zostały mu przepisane leki i zapłacił coś koło dwustu siedemdziesięciu do dwustu osiemdziesięciu koron. Także widzicie, ta rozpiętość cenowa jest naprawdę bardzo duża, bo sto pięć a dwieście siedemdziesiąt, no to tak jak widzicie jest jednak różnica. E, także tak to wygląda i mm, wizytę, za wizytę płacicie od razu po wyjściu z gabinetu. Po prostu w recepcji jest taka maszyna przypominająca bankomat i tam po wyjściu od lekarza idziecie, płacicie kartą, nie ma możliwości zapłaty gotówką, przynajmniej w mojej przychodni tak jest, że płacicie tylko kartą. Jeżeli u Was jest inaczej, to dajcie koniecznie znać, ale u mnie tylko i wyłącznie wchodzi w grę karta. Także wkładacie tam po prostu swoją kartę, wpisujecie ten D-numer bądź numer personalny i automatycznie kwota, którą macie do zapłaty, wyskakuje Wam na ekranie. Klikacie tam OK, potwierdzacie wszystko, wpisujecie kod i zostało zapłacone. Oczywiście dostajecie również wydruk z tej maszyny, że rachunek został po-, pokryty, także macie również potwierdzenie. Także tak wygląda wizyta. Jeżeli jeszcze chodzi, może powiem Wam um, o specjalistów, bo myślę, że też jest to warto zaznaczyć, że spotkałam się z takimi opiniami, że w Norwegii jest mało specjalistów yy, i są kolejki również do specjalistów. Tutaj wygląda to tak, z mojej perspektywy, z mojego doświadczenia, że jeżeli chcecie udać się do specjalisty, to jest to również na takiej samej zasadzie jak w Polsce, czyli albo możecie pójść prywatnie, wtedy koszt całej wizyty pokrywacie oczywiście z własnej kieszeni, albo możecie właśnie udać się do lekarza rodzinnego i dostać skierowanie do specjalisty, przykładowo do dermatologa. I jeżeli chodzi o ceny tych wizyt prywatnych, to na każdej stronie kliniki, na przykład dermatologicznej, czy gdzie tam chcecie się wybrać, do jakiego specjalisty potrzebujecie pójść, na stronie macie dokładny cennik tego, ile co kosztuje, ile kosztuje wizyta konsultacyjna, ile kolejna wizyta, także wszystko jest napisane. Jeżeli chodzi natomiast o cenę wizyty ze skierowaniem, to tutaj sprawa jest troszeczkę bardziej skomplikowana, bo ja ze swojej strony właśnie kontaktowałam się z jedną kliniką dermatologiczną i pytałam, jaki byłby koszt wizyty.
W związku z tym, że mam taki i taki problem i mam również skierowanie od lekarza. I otrzymałam taką wiadomość, że cena wizyty zależy od tego, z jakim problemem do nich przychodzę. Czyli też jest ta wycena mm, uzależniona od tego, z czym przychodzimy, jakie będzie leczenie, jakie leki e, przypiszą Wam właśnie na ten Wasz problem, z którym przychodzicie. Także takiej konkretnej odpowiedzi nie, nie otrzymałam. Także może jeżeli ktoś z Was był u jakiegoś specjalisty, nie wiem, okulisty, dermatologa i wie, jak to wygląda tutaj w, od tej strony właśnie, jeżeli idziecie ze skierowaniem, to dajcie koniecznie znać w komentarzach, myślę, że będzie to bardzo pomocne dla naszych innych widzów. I teraz jeżeli chodzi również o specjalistów, o oczekiwanie, czas oczekiwania, bo to też jest bardzo ważne i też mnie w sumie troszeczkę zdziwiło, bo czas oczekiwania również jest, słuchajcie, tutaj długi. Bo ja ze swojej strony, jak się orientowałam, to na wizytę na przykład u dermatologa, akurat tam, gdzie ja właśnie chciałam się udać, gdzie zbierałam informacje, to nawet na stronie internetowej kliniki było napisane, że czas oczekiwania jest od miesiąca do nawet dwóch miesięcy i to niezależnie od, od tego, czy przychodzicie tam prywatnie, czy przychodzicie ze skierowaniem. Także tak jak widzicie, też e, trzeba troszeczkę poczekać. Nie mówię, że tyle co w Polsce, e, no bo jednak myślę, że tutaj jest różnica, bo w Polsce czasami trzeba czekać i po kilka miesięcy, ale jednak ten czas oczekiwania jest, jest. Nie ma tak, że z dnia na dzień pójdziecie i tak samo, jeżeli chodzi o lekarza rodzinnego, jest tak, że bardzo ciężko, słuchajcie, dostać się z dnia na dzień. Było sytuacji kilka takich, że potrzebowałam po prostu pójść na drugi dzień, bo przykładowo rozchorowałam się w poniedziałek i no nie dałam rady po prostu funkcjonować, więc chciałam pójść we wtorek do lekarza, żeby dostać zwolnienia lekarskie, no bo nie byłam w stanie stawić się po prostu w pracy. No i niestety, ale termin do lekarza jakiegokolwiek w tej przychodni, do której ja przynależę, był dopiero za tydzień. I powiem Wam, że za każdym razem, kiedy staramy się z Pawłem właśnie umówić na wizytę, to tak to wygląda, że ani razu jeszcze nie udało nam się e, zrobić tak, żeby pójść na drugi dzień, kiedy potrzebowaliśmy. E, kiedy potrzebowaliśmy. E, także to nie jest zbyt fajne, bo no czasami jest taka sytuacja, że potrzebujecie na już, a nie da się nic zrobić, bo na przykład w Polsce można zrobić taki myk, że mimo wszystko, jeżeli potrzebujecie lekarza, potrzebujecie pójść do lekarza, a wiecie, że lekarz już nie przyjmuje, to no bardzo często widziałam takie sytuacje i kilka razy też tak prosiłam panią doktor, że po przyjściu do przychodni po prostu gdzieś tam między pacjentami się pukało i że przepraszam pani doktor, ja wiem, że już trzydziestu pacjentów, lista zamknięta, ale no tak się źle czuję, potrzebuję zwolnienia, bardzo proszę, żeby mnie pani doktor przyjęła. No i pani doktor mówi, no, no dobrze, no to już jak pani przyjechała, no to pani usiądzie, na końcu panią przyjmę. Tutaj niestety No nie ma opcji, słuchajcie, nie ma w ogóle żadnej opcji, jest ten system, yy, są te godziny, bukujecie to przez internet, jest ilość ograniczona pacjentów po prostu w ciągu dnia i jeżeli w systemie już nie ma e, miejsca, no to lekarz Was nie przyjmie, no bo nie może przyjąć tego poza systemem. No po prostu nie może. Nie wiem, jeżeli Wy potraficie jakoś ten system obejść, <laughs> albo mieliście sytuację, gdzie jednak gdzieś tam lekarz Was przyjmował, bo potrzebowaliście, to dajcie znać, bo u nas w przychodni niestety, ale no tak jak powiedziałam, nie ma takiej opcji. Okej, z mojej strony to tyle. Mam nadzieję, że temat wyczerpałam, ale myślę, że na pewno pojawią się jeszcze jakieś pytania dotyczące tutaj tego tematu, o którym dzisiaj Wam opowiadałam. Także jeżeli coś było jeszcze niejasne albo chcecie, żebym, nie wiem, coś więcej dopowiedziała o danej kwestii, to po prostu pytajcie w komentarzach. Postaramy się na wszystko odpowiedzieć. Jeżeli będzie tych pytań, nie wiem, naprawdę bardzo dużo, będą one rozbudowane, to może nagramy z Pawłem oddzielny film odnośnie tego i Wam e, odpowiemy na wszystko, co Was jeszcze nurtuje. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za Waszą obecność. Pamiętajcie, żeby subskrybować nasz kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Kliknijcie w dzwoneczek, wtedy dostaniecie powiadomienia o naszym każdym filmie. Wpadajcie na Facebooka i na Instagrama i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie! Pa!